Drogie panie, dziewczyny, kobiety, witamy serdecznie z tej strony Fundacja Przy Okazji, Ewelina i Magda.
Cześć, witajcie.
Już osiemnastego grudnia w bibliotece w Międzyrzeczu spotykamy się na bardzo kobiecym spotkaniu pod bardzo buntowniczym tytułem Odpuść sobie na święta. Przez spotkanie przeprowadzą nas dwie cudowne kobiety. Edyta Jagodzińska-Pawluk, która swoim słowem opowie nam o tym, jak mamy odpuszczać i sobie, i innym też. Oraz Ola Dajworska, która słowem śpiewanym wprowadzi nas w przepiękny świąteczny klimat.
Święta to moc dawania. W tym roku bardzo prosimy Was o wsparcie i pomoc w organizowaniu prezentów, podarków, które przekażemy do podopiecznych sióstr Felicjanek. W swoich działaniach chcemy wesprzeć y, Dom Pomocy Społecznej w Szarczu, w którym zamieszkują pięćdziesiąt dwie podopieczne w wieku od piętnastu do siedemdziesięciu siedmiu lat. Panie chciałyby też się poczuć tak jak i my kobietami i e, chciałyby również pięknie wyglądać. W związku z tym mamy do Was aż cztery prośby.
Cztery prośby to niby dużo, ale słuchajcie, po pierwsze otwieramy nasze szkatuły. W szkatułach zalegają, yy, zalega biżuteria, której nie nosiłyśmy już latami i której najprawdopodobniej w kolejnych latach również nie będziemy nosiły. Proszę, wyjmijcie ją, przynieście ze sobą na spotkanie, przekażemy wszystko podopiecznym, tak jak już wspominałyśmy, podopiecznym D P S-u w Szarczu. Te panie tę, tą biżuterię naprawdę założą i będą się z tego bardzo cieszyły. Druga prośba. Potrzebne są materiały higieniczne, higieny osobistej. Potrzebujemy podpasek, podpasek bez skrzydełek. Trzecia prośba to materiały do terapii zajęciowej. Terapia zajęciowa, czyli bloki, wycinanki, kolorowanki, farbki, kredki, mazaki. Wszystko to, co możecie przynieść, bardzo chętnie przyjmiemy. I czwarta prośba, no czwarta prośba jak święta to słodycze. Jeżeli macie taką możliwość, podzielcie się słodyczami również z, mieszkank- z mieszkankami. Wszystko to będzie można przynieść i złożyć w odpowiednie miejsca przed spotkaniem, a my obiecujemy, że zawieziemy to jeszcze przed świętami i przekażemy mieszkankom D P S-u w Szarczu.
Drogie panie, mamy do Was ogromną prośbę, taką ze strony fundacji, o to, abyście przemyślały y, swoje zapisy i gdy będziecie w stu procentach pewne, zapiszcie się, zapraszamy serdecznie, ale nie blokujcie miejsca innym. Taka bardzo ogromna prośba z naszej strony.
My widzimy się już bardzo, bardzo niedługo. Zapraszamy serdecznie. Przypominam, osiemnastego grudnia, godzina siedemnasta, biblioteka w Międzyrzeczu. Link do zapisów już tutaj poniżej. Nie zwlekajcie, rezerwujcie termin i bądźcie z nami. Do zobaczenia.
Do zobaczenia!